Przedsiębiorcy, którzy chcą skorzystać ze zwolnienia z opłacania składek za listopad, powinni pamiętać, by przekazać do ZUS-u dokumenty rozliczeniowe najpóźniej do 31 grudnia, chyba że ktoś jest zwolniony z ich składania. Firmy, które nie złożą do końca roku rozliczeń, nie otrzymają zwolnienia z opłacania składek za listopad. Na podstawie przepisów tzw. tarczy antykryzysowej 6.0 osoby, które prowadzą własną firmę, mogą od 30 grudnia złożyć wniosek o jednorazowe dodatkowe świadczenie postojowe, a także o zwolnienie z opłacania składek za listopad. Dodatkowe branże mogą skorzystać ze zwolnienia z opłacania składek za lipiec, sierpień i wrzesień. Chodzi o właścicieli hoteli i podobnych obiektów zakwaterowania, a także organizatorów turystyki. Wnioski można złożyć tylko elektronicznie poprzez platformę usług elektronicznych ZUS. Wnioski o zwolnienie z opłacania składek za lipiec, sierpień i wrzesień będą przyjmowane do 15 stycznia 2021 roku, natomiast za listopad do końca stycznia. Szczegółowe informacje o warunkach wsparcia z tarczy antykryzysowej 6.0, konkretnych kodach PKD, które skorzystają z pomocy, a także terminach składania wniosków są dostępne na stronie internetowej www.zus.pl.